Cześć, witam kochani, z tej strony Adam z firmy Auto Adam, a dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować rewelacyjny rodzinny samochód, jakim jest Ford Galaxy w najnowszej odsłonie. Samochód wyprodukowany w dwa tysiące osiemnastym roku, oczywiście w wersji Titanium. Został wyposażony w rewelacyjną jednostkę diesla, jaką jest dwulitrowy T D C I, który jest połączony z manualną skrzynią biegów. Uwaga, samochód przejechał na tą chwilę dwieście dwadzieścia osiem tysięcy kilometrów. Jest to oczywiście oryginalny przebieg potwierdzony liczną dokumentacją. Samochód również jest bezwypadkowy, z fabryczną powłoką lakierniczą oraz w bardzo, ale to bardzo bogatym wyposażeniu. Jest to na tą chwilę najnowszy model, więc kupujemy samochód w najnowszym modelu, rocznik dwa tysiące osiemnasty, dwulitrowy diesel, który jest połączony z manualną skrzynią biegów. Tak jak wspominałem, samochód w wersji Titanium, czyli chromowane ringi na dachu, chromowane listwy zdobiące ramy okien, e, oryginalnie przyciemnione szyby, siedemnastocalowe aluminiowe felgi zarezerwowane dla wersji Titanium, full LEDowe lampy oraz wiele, wiele więcej. O tym zaraz wszystko powoli opowiem. Przede wszystkim czujniki parkowania trzysta sześćdziesiąt stopni, również samochód ma asystenta parkowania, czyli sam parkuje równolegle, jak i prostopadle. Full LEDowe lampy z przodu, dynamiczne kierunkowskazy, halogeny u dołu zderzaka. Tak jak wspominałem, czujniki trzysta sześćdziesiąt, czyli auto, e, informuje nas o tym, co się dzieje naokoło. Czujnik deszczu, czujnik zmierzchu, tempomat, e, asystent martwego pola w lusterkach, lusterka oczywiście automatyczne, sk-, automatycznie składane, podgrzewane i keyless go, czyli dostęp do samochodu bezkluczykowy. Odpalanie, jak i otwieranie samochodu odbywa się tutaj bez ingerencji. E, nie musimy mieć po prostu, nie musimy wyciągać kluczyka. Kluczyk, e, trzymamy tylko i wyłącznie przy sobie. Podchodzimy, łapiemy za klamkę. Auto się nam otwiera, jak i również odpalamy go z przycisku start-stop. Full LEDowe lampy naprawdę robią, e, robotę nocą, ponieważ bardzo fajnie to świeci i naprawdę rewelacyjnie doświetla nam drogę. I do tego jeszcze dynamiczne kierunkowskazy na wyposażeniu, co również wygląda bardzo, ale to bardzo fajnie. Lakierniczo, e, utrzymany naprawdę bardzo dobrze. Zresztą, jak widzicie Państwo na załączonym filmie, przepiękny biały kolor, który dosłownie nie ma wad. Zapraszam do środka. Półskórzana tapicerka również w nienagannym stanie. Przede wszystkim pamięci foteli dla kierowcy, cztery elektryczne szyby z pełną regulacją lusterek, lusterka podgrzewane, automatycznie składane. Bardzo, ale to bardzo wygodne fotele przednie, tak jak wspominałem, półskórzane, z pełną regulacją automatyczną. Kierownica oczywiście multifunkcyjna z tempomatem. Duża, bardzo duża ilość asystentów kierowcy, co również Wam zaraz pokażę.
Kontrola trakcji BLIS, Cross Traffic Alert, Drive Alert, ruszanie na wzniesieniu, kontrola pasa ruchu, kontrola ciśnienia w oponach, ogranicznik prędkości, znaki drogowe. Także jest tego naprawdę sporo. Auto również wyposażone w samościemniające się lusterko, Lane Assist, kamerę cofania. Mamy tutaj już sync trójeczkę, czyli jest Apple CarPlay, Android Auto, kierownica podgrzewana, podgrzewane również fotele, oczywiście nawigacja, aplikacje, bo możemy również tutaj udostępnić internet z telefonu. Apple CarPlay, ulubiona rzecz przeze mnie w samochodach. Oczywiście nastrojowe oświetlenie środka, czyli możemy sobie zmieniać kolory. Radio Sony, czyli rozbudowany system multimedialny, więcej głośników, e, fajniej to gra. Duża ilość schowków na pokładzie samochodu. Tak jak wspominałem, manualna skrzynia biegów, asystent parkowania, czyli samochód również sam parkuje. Tak jak wspominałem, równolegle, jak i prostopadle. Miejsce na dwa cup holdery, e, dosyć sporo tego miejsca, ponieważ możemy jeszcze tutaj wyciągnąć takie wkładeczki i te, te cup holdery są dosyć głębokie. I rewelacyjny, pokaźny schowek, otwierany dwuetapowo, raz, dwa. Mamy tutaj półeczkę do wykorzystania i naprawdę bardzo, ale to bardzo fajne i wygodne fotele. Z tą pół, z pół, z tą półskórą naprawdę robi tę robotę. Wszędzie jest przeszyte, przeszycie białą nitką, również oczywiście skóra na drzwiach, która również jest przeszyta białą nitką. Wszystko to wygląda bardzo, ale to bardzo fajnie. Tapicerka drzwi drugiego rzędu foteli. Tutaj przede wszystkim to, za co kochamy Forda Galaxy, czyli trzy oso- od, osobno odseparowane fotele z możliwością regulacji, każdy osobno, co bardzo ważne. To jest samochód e, nieliczny, gdzie możemy zamontować trzy foteliki na izofixach, żeby przewozić nasze pociechy jak najbardziej bezpieczne. A teraz zobaczcie, jak wygląda regulacja tych foteli. Możemy mieć ławkę, taką typową ławkę, bądź fotele na pół leżąco, jak i również, mówię, opcja, regulacja tych foteli jest naprawdę sporo. Tak jak widzicie, trzy etapy, a jest tego jeszcze dużo więcej. Do tego stoliczki dla osób podróżujących z tyłu, żeby również poczuły się komfortowo. Dodatkowy nawiew, e, czyli mamy tutaj klimatyzację trzystrefową, kolejne wyjście, e, au, A U X, przepraszam, kolejne wyjście na zapalniczkę, to już jest trzecie na pokładzie tego samochodu, a jeszcze czwarty mieści się w bagażniku. Kolejna fajna rzecz, w którą wyposażony jest nasz Ford Galaxy, czyli klapa otwierana na gesty nogą. Również oczywiście z przycisku, jak i z pilota, ale podchodzimy z naszymi zakupami i możemy sobie bez żadnego problemu otworzyć nasz samochód po prostu na gest nogą.
Jest to naprawdę bardzo fajna rzecz. Do tego hak automatycznie wyjeżdżany po dwukrotnym naciśnięciu przycisku. Nasz hak po prostu automatycznie wyjedzie. Procedura się zakończy, przycisk przestanie nam migać. Wtedy możemy również ten hak po prostu schować i również wszystko odbywa się automatycznie. Kolejne już czwarte wyjście, dwanaście woltów na pokładzie tego samochodu. I teraz magia. Składamy wszystkie fotele. Przepraszam, najpierw muszę złożyć drugi rząd, żeby nie przeszkadzał trzeciemu. I teraz składamy do końca trzeci rząd. I zwróćcie uwagę, jaką teraz mamy możliwość załadunku w tym samochodzie. Teraz tego się zrobił naprawdę pokaźny samochód i tutaj możemy przewieźć naprawdę bardzo duże rzeczy, więc wielozadaniowe auto. Okay. Zapraszam jeszcze z tej strony. Tapicerka drzwi. Zwróćcie uwagę, w jakim prosty sposób możemy złożyć te fotele. Wszystko to robię przy pomocy jednej ręki, także każda osoba sobie z tym poradzi bez żadnego problemu, nawet dzieci. Tapicerka drzwi, możliwość wyłączenia poduszki powietrznej z przodu, a żeby przewozić nasze pociechy również na przednim fotelu. Fotel pasażera również automatycznie regulowany, więc każda osoba podróżująca tym samochodem może poczuć się naprawdę komfortowo. Dziękuję Państwu bardzo. Mam nadzieję, że prezentacja się podobała i pomogła w podjęciu decyzji o zakupie tego samochodu. Zapraszamy do odwiedzenia naszej strony, tam zawsze aktualna oferta w w w kropka auta adama kropka p l. Zapraszamy również na naszego YouTube'a, TikToka, Instagrama, Facebooka. Ale najwięcej rzeczy dzieje się na TikToku. Pozdrawiam, życzę wszystkim miłego dnia oraz miłego weekendu. Pozdrawiam, cześć.